O! Proszę bardzo, zacisk. Klocki to już praktycznie też nie istnieją. A co? W Grecji się nie hamuje.
<laughs> No, to mamy sprężynę rozpiętą. Nie było tak źle. Ofiar w ludziach nie stwierdzono. Jedynie choroba psychiczna, ale to już było wcześniej. Fajne podejście do tego. Do stabilizatora, bo jest po prostu takie coś przykręcone śrubą i wystaje o.
No widziałem.
No dobra, to z tej strony zostaje nam jeszcze wahacz, który muszę odkręcić od środka silnika, od komory silnika. Tu mamy zderzak układu kierowniczego. W sumie to można zdjąć od razu wszystko. Dobra, to ja sobie już z drugiej strony zrobię sam. No to jak widzicie, udało mi się rozebrać przednie zawieszenie praktycznie całe. Mam jeszcze problem z zdjęciem układu kierowniczego, bo odkręciłem nakrętki, ale nie jestem w stanie wybić przegubów. Ale to później. Natomiast, proszę bardzo, Alfa sobie stoi. Szyba jest wyjęta, bo szyba była pęknięta, więc szybą jeszcze się zajmiemy. Nowa już czeka, leży sobie z tyłu na tylnym siedzeniu. Ale tak, przednie zawieszenie mamy zdjęte. Części, jak widzieliście, leżą, czekają na ogarnięcie. Śrubki pójdą do ocynku, reszta do malowania proszkowego najprawdopodobniej. Hamulce też są do zrobienia ewidentnie. Sprężyny, amortyzatory nowe już mam. Wszystkie gumy, sworznie też już będą niedługo. A ja na dzisiaj mam dosyć. Rozebrałem poprzednio zawieszenie przednie od Alfy. To nie jest jeszcze gotowe do odnawiania. Mamy na przykład drążki reakcyjne, które trzeba rozebrać, żeby można było odnowić takie detale jak nakrętka czy ta końcówka. Mamy też zaciski do rozebrania. Mamy też wahacze dolne, które chyba nie powinny mieć takiego luzu, co?
No. Wszystko to przygotujemy do proszku i do oddechu. Z piast wyjąłem simeringi, żeby zmierzyć je i zamówić nowe. Ale też muszę zdjąć tarczę z piasty. Ona chyba jest pęknięta. No, także do roboty. Tego, że to się odkręci, to ja się nie spodziewałem.
No, to większość części mamy rozebrane. Te rzeczy jeszcze wymagają przygotowania do malowania proszkowego. Muszę pozatykać wszystkie otworki istotne, te miejsca, w które będą wchodziły gumy. Muszę zabezpieczyć sworznie, o tam. Zaciski pójdą prawdopodobnie do odrdzewiania i będziemy je cynkować. Podobnie śrubki, te, tamte, wszystko. Tłoczki nie wyglądają jakoś koszmarnie. Ten jest akurat najlepszy. Nie wszystkie wyglądają tak dobrze. Zobaczymy, czy to się doczyści. One są chromowane, więc ta rdza może być równie dobrze tylko nalotem. Zobaczymy. W środku, no szału też nie ma, ale wydaje mi się, że powinny dać się ładnie odnowić. Te rzeczy tutaj to są do wywalenia, czyli amortyzatory, sprężyny, tarcze hamulcowe, górne wahacze i tak dalej. Został mi jeszcze do wyciągnięcia układ kierowniczy. O tyle niefajnie, że na ramieniu przekładni kierowniczej zostały sworznie i nie za bardzo chcą się dać zdjąć. Ale zobaczymy, to niedługo. Wyjąłem układ kierowniczy, oprócz przekładni, która zresztą też będzie musiała być wyjęta, pocieknie, więc i słychać, że w środku nie za bardzo jest olej. Natomiast teraz zajmę się zdejmowaniem drążków kierowniczych.
Jak widzicie, leżę sobie już tutaj po pracy w garażu, zadowolony z efektu. Całe przednie zawieszenie od Alfy mamy już rozłożone. Mamy śrubki do przygotowania, do ocynkowania. Mamy rzeczy, które jeszcze muszę zabezpieczyć do piaskowania. Mamy rzeczy do wywalenia. Mamy rzeczy, które już są gotowe do piaskowania. Alfa nie ma już nic związanego z przednim zawieszeniem na miejscu. I myślę, że na tym skończymy sobie ten odcinek. W następnym zajmiemy się tylnym zawieszeniem.